Jest ładne światło, ale zobacz, czy zdążę cokolwiek nagrać, zanim zacznie porządnie padać. Refunct to gierka, którą miałem już od jakiegoś czasu na wishliście na Steamie, ale na Steamie pewnie nigdy bym jej nie kupił, ponieważ jest to bardzo tani, bardzo banalny indyk, który jest po prostu pierwszoosobową platformówką, w której pojawiają nam się kolejne platformy i musimy klikać czerwone przyciski. Na tym tym wszystkim polega. Mamy skok, mamy kucanie, mamy tam jakieś platformy, które nas wyrzucają do góry, ale poza tym to wszystko. Gierkę przechodzi się w pół godziny i na premierze na Switchu kosztowała mnie dziewięć złotych. Nie, to nie była gierka z Keymailera, sam ją kupiłem. A bez premierowej promocji kosztuje bodajże jakoś czternaście złotych, więc nie jest to droga gra, nie jest to długa gra, nie jest to jakoś szczególnie wybitna gra. A no takie pół godzinki, jak ktoś ma dziewięć złotych, z którymi nie wie, co chce zrobić, no to jak najbardziej spoko. Skacze się, wciska się kolejne przyciski, mechanika jest spoko, gra nie musi wykonywać skomplikowanych obliczeń, więc całkiem ładnie na Switchu wygląda, płynnie działa. Była w ogóle chyba robiona przez jednego gościa. No i takie krótkie materiały o tego typu gierkach, które w sumie bardziej by pasowały w jakimś zbiorczym materiale, w stylu co obejrzałem w, też jednak będą się pojawiać, bo chcę udokumentować wszystkie gierki na Switcha, w które będę grał, a będę też grał właśnie w tego typu rzeczy.